Cześć kochani, witajcie na kanale megadyskont kropka p l. Spójrzcie, gdzie ja dzisiaj byłam. Zgadliście? Na pewno już zdążyliście zgadnąć, bo jest to oczywiście McDonalds i przyniosłam ze sobą zestawy Happy Meal, a dokładniej zabawki, które pochodzą z filmu Hotel Transylwania trzy. No dobra, dobra kochani, kto lubi Hotel Transylwania, od razu zostawia kciuka do góry, a ten, kto idzie do kina na film, pisze o tym w komentarzu. Dobra kochani, jak widzicie mam dwa zestawy, w środku są zabaweczki właśnie z filmu Hotel Transylwania trzy. I ja na początku, chyba wiecie co, zostanę sobie przy jednym kartoniku, od niego sobie zaczniemy. No to bardzo proszę, otwieramy i wyciągamy, słuchajcie, pierwszą zabawkę. Wow, a to co takiego? Wow, moi drodzy, tak się prezentuje pierwsza zabawka. Poznajecie już ją? Tu nawet widać oczy. Dobra. Oj, coś duże to opakowanie. Ja je sobie, słuchajcie, od razu tutaj e, utnę i otworzę. Oho. I spójrzcie, co my tutaj mamy. Oho, ho, zdaje się, że to taki e, kubeczek i jeszcze taka łopatka. Kochani, ten stworek to oczywiście Blobi. Mamy tutaj łopatkę, tak jak Wam mówiłam, i oczywiście wiaderko, czy też taki kubeczek. Słuchajcie, możemy to sobie nazywać jak chcemy. Spójrzcie, tu ma jeszcze oczka. Wygląda ekstra i wiecie co? Możemy tu nasypać tak właściwie wszystko. Czyli, no może na początek zacznijmy od piasku, z którego możemy po prostu zbudować sobie jakiś wielki zamek. Moi drodzy, oprócz wiaderka i łopatki były także w środku naklejki. Spójrzcie, mamy tutaj logo hotelu Transylwania i zobaczcie, zdaje się, że Blobi rozkręca niezłą imprezę. Widzicie, ma słuchawki i okulary już założone, świetnie się bawi. No te naklejki, słuchajcie, są takie same, może na wypadek, gdyby się któraś z nas, nam z nich zgubiła. No ale mam jeszcze jedną, taką, zobaczcie, o, takie właściwie wyjątkowe naklejki, które po prostu możemy użyć jako dekorację. No dobra, kochani, a co my tu właściwie mamy? Mamy oczywiście okulary przeciwsłoneczne, taki prawie że hawajski wianek, tak mi on, słuchajcie, przypomina taki właśnie hawajski wianek. Ehm, tutaj mamy jeszcze sandałek, właściwie to jest japonka, słuchajcie, e, japonki z piasku.
I na samym końcu jeszcze taki kwiatuszek. W zestawie była też jak zawsze dołączona ulotka. Tu mamy wszystkie zabawki, na które możemy trafić, ale od razu Wam mówię, nie wszystkie z nich są jeszcze dostępne w McDonaldzie. Na razie mamy tylko wybrane zabawki. Na resztę będziemy musieli pewnie jeszcze troszkę poczekać. A po drugiej stronie, oho, no właśnie, zobaczcie, mamy wszystko pokazane, co możemy robić z naszym wiaderkiem. No dobra, moi drodzy, jeden, jedna zabawka już jest za nami. Teraz otwórzmy sobie drugą. No to bardzo proszę. Oho, co my tu mamy? Ulala, to zdaje się, że są jakieś stylowe okulary. No, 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 kochani, ale fajne okularki. No to od razu sobie też je otworzę. I zobaczmy, zobaczmy. Ale one są duże. Jejciu, naprawdę, słuchajcie, aż tak to bym się nie spodziewała, że będą takie duże. Mamy znowu tutaj, słuchajcie, naklejkę, ulotkę. Ale okulary są ekstra. Uhuhu. Z tyłu mamy też naklejki. Super! Ohoho, mimo że wyglądają troszkę strasznie. No to moi drodzy, kolejną zabawką są właśnie te modne okulary i one należą do Murraya. Wow! Powiem Wam, że bez problemu, słuchajcie, założycie je sobie na głowę, na pewno się zmieścicie. O, zobaczcie, z tyłu są właśnie naklejki. Oho, to znaczy jedna naklejka, myślałam, że są dwie. Dobra, jest jedna naklejka. Mamy też oczywiście logo hotelu Transylwanii i nie pozostaje nam nic innego, jak założyć okulary. No dobrze, kochani, ale mówiłam Wam, że oprócz okularów mam tutaj jeszcze w środku, zobaczcie, właśnie naklejkę i jest to oczywiście, zdaje się, że Frankenstein, no nie? A tak wygląda jeszcze ulotka, zobaczcie, to już jest, tu mamy te jedne okulary, mam już wiaderko, no pozostałych rzeczy jeszcze nie mam, więc trzeba będzie na nie trochę poczekać, a z tyłu, no z tyłu już nic nie ma. Myślałam, że może jakiś labirynt czy coś, ale niestety nic nie ma. No to kochani, uwaga, kontynuujemy nasze otwieranie. Słuchajcie, czy jeszcze tu coś jest? Oj, nie, tu już nic nie ma, moi drodzy, więc wymieniam sobie pudełeczka, muszę otworzyć coś stąd. O, tutaj coś mamy. O, jajku, co to? Czyżby to była głowa Franka? Oj, tak, tak, kochani, zdaje się, że mam rację. To głowa Franka. Jejciu. No i chyba nie tylko głowa, bo z tego, co tutaj widzę, to możemy sobie tą głową grać. Czyli jest to piłka. Ale do tego sobie ją wyciągniemy. Ekstra, to rzeczywiście piłka. Kochani, tak, tak, tutaj mam piłkę Franka, możemy sobie nią świetnie grać. I spójrzcie, mamy tutaj też jego twarz. Oj, ale uśmiechnięty. Chyba się naprawdę nieźle bawi.
To kochani, słuchajcie, tą piłeczką możecie sobie oczywiście grać, możecie ją sobie podrzucać, bawić się ze swoimi przyjaciółmi, co tylko wymyślicie. Oj, powiem Wam, że z tej strony to ona jest taka nawet całkiem miękka. Z tej, no o jednak też, no dobra, czyli jednak z obu stron. Myślałam, że tylko z jednej. Moi drodzy, możemy zrobić też taki challenge. Uwaga, sprawdźmy, czy trafię za pierwszym razem wrzucić piłkę Franka prosto do wiaderka. Uwaga! Oj, no nie udało się, słuchajcie, sprawdzam drugi raz. Tak, teraz się udało, ale piłka wyleciała, to może po prostu w ten sposób, o, i wtedy zobaczcie, piłka jest od razu we wiaderku. No to, moi drodzy, została mi już, uwaga, ostatnia zabawka. Myślę, że jesteście już na nią gotowi, więc słuchajcie, zaczynamy i otwieramy. No to, kochani, startujemy. Kto tu się schował? Hmm? Domyślacie się już, kto tu może być? Wow, spójrzcie, to kubek! Ale fajny! No dobra, kochani, otwórzmy sobie nasz kubeczek. Okej. Otwieramy i... Słuchajcie, wow, jest kubek. Uuu, mamy też pokrywkę z Drakulą. No i do kompletu jest jeszcze naklejka. No dobra, to słuchajcie, wypakujmy sobie naszego Drakulę. Ależ on wygląda wesoło. Słuchajcie, ten kubek chyba mi się najbardziej podoba ze wszystkiego. Naprawdę jest najfajniejszy. O, tu mamy nawet miejsce na słomkę. Widzicie, możemy wpić sobie z takiego strasznego kubka. Tu mamy naszych wszystkich bohaterów z hotelu Transylwania trzy. Uhuhu, zdaje się, że słuchajcie, całkiem nieźle sobie odpoczywają. Wszyscy są tacy uśmiechnięci na tym zdjęciu. Dobra, zamykamy i spójrzcie, jak wygląda kubek. Kochani, powiem Wam szczerze, że ten kubek jest naprawdę ekstra, bo zobaczcie, możecie sobie tutaj nalać dowolny napój, tak naprawdę. Słomkę na pewno każdy z Was jakąś w domu znajdzie i proszę, możecie taki kubek wszędzie ze sobą zabrać. Jest bardzo ładnie zaprojektowany, jeszcze jest Dracula w ogóle na środku, tym bardziej ekstra, w sam raz na imprezę na Halloween. I tak jak Wam mówiłam, w środku była jeszcze naklejka, taka trochę przerażająca, no ale w sumie jak wszystko w hotelu Transylwania, także myślę, że i Wam się spodoba.
Kochani, tak się prezentują właśnie te cztery zabawki, które znalazłam w zestawach Happy Meal. Już są dostępne w McDonaldzie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy też się wybieracie do McDonalda po nowe zabawki z filmu. Kochani, w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Wam się spodobało, zostawiajcie kciuki w górę. Pamiętajcie, aby napisać mi w komentarzu, czy wybieracie się do kina na film Hotel Transylwania. Ja na pewno do tego kina pójdę, słuchajcie, bo mi się bardzo podoba film Hotel Transylwania. Zostawiajcie właśnie kciuki w górę, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!